Elo, elo i witam was na moim kanale, ja Marcinek. Dajcie subskrypcję kanał z dzwoneczkiem, dajcie w górę. Widzowie, dzisiaj gramy w Brawl Starsa i wiecie, jaką nową postać zdobyłem. Naprawdę. Poczekajcie, utracono połączenie. Dostałem właśnie nową, zdobyłem. No i chyba wiecie, jaką postać po tytule. No i najpierw sobie sprawdźmy sklep. O, są do ofert. No i bardzo z tych wszystkich skórek to bardzo bym chciał tą Bibi, Zombie Bibi. No i bardzo bym chciał tą Rosę, ale ona jest fajna. No ten Brock też jest fajny, ale ta Rosa taka piękna. Zobaczcie, wow, bam, wow, wow. No tych innych, no ten jest fajny, ten duch Squeak. No i podoba też mi się ten. Ale ja nie mam tych zadymiarzy. Odbierzemy sobie. No i pokażę wam tego zadymiarza. Lecimy. Zadymiarzy. Nie chcę wam go pokazywać za dużo. O, to jest ranga. Nie. Czekaj. O, tutaj, dobra, już nie wiecie, jaki to jest, no wiecie po tytule, ale pokażę wam. To jest gaz! Gaz, gaz, gaz! Pokażę wam, jak on mówi. Dobra. A on tak robi.
You got spooked.
Zobaczcie, jaki fajny. I on tak krzyżuje palce i on takim rusza taką nogą. I to jest taki na jego balonie gaz taki ten. <clears throat> No i dostałem na nim, zobaczcie, przeciwników z gaz. Zagramy sobie w trybie duo z gazem, dajemy, zaczynamy. Ale bardzo się ucieszyłem, bo zdobyłem z Megaboxa to. Dawno nie zdobyłem nowej postaci, przecież wiecie, widzowie, że były normalne odcinki z Brawl Starsa. O nie. O, teraz działa mi internet. O, widzicie, jak on strzela? Pięknie. Trochę mi internet tak. Trochę mi internet, ale gazem. Teraz mam, mogę teraz się... <laughs> O nie. To jest chyba Karl. Co mi tutaj? O, jest. Chyba wygramy tą rundę. Czekajcie, podgłoszę. Dobra. Mam, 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 mam.
O, Poco. Cześć, Poco. Dobra. Jest! O nie, El Primo skoczył, ale bierzemy sobie... Jak to się nazywa? Dlaczego? Jest! I jakby co, widzowie, to Gus jest takim duchem chyba. No gdzie mogę? O, tutaj widzę ich, dobra. Rzucam ulta. Odporność dałem mojemu wspólnikowi, dobra. Wygrana, no. Ale fajne te motki. Wow. Widzowie, już mam 28 zadymiarzy. Tylko nie pokazywałem wam, jak jeszcze nie było filmu, jak nie widzieliście, jak grałem Darylem, bo jeszcze nigdy chyba w Brawl Starsie na Darylem nie grałem na odcinku. Poco. Bullem tak. No i Nitą chyba. No Szelką też. No było. No. <gasps> Mogę ją ulepszyć. Tak! 10. moc odblokowano. Widzowie. Piękne. Za darmo. Jest! Widzowie, ale super. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie, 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 nie. Mam wyposażenie do szelki, ale super. Tak czekałem, żeby zdobyć do niej w końcu. O, Colt. Nie wiem, kim sobie zagramy, ale chyba tym Gusem dalej. O, coś nowego, nowość. W sklepie coś. O, ten grom też jest fajny, Franken grom. Kościany kruk jest. Do Leona ta przypinka. No, ta Rosel piękna. No i ten Brock. Ej, Surf, zrób to sam, to chyba miało mniejszą ofertę. Ta skórka chyba. Widzowie, miałem chyba... No nic w sklepie chyba ciekawego nie było. A co to za atak?
Teraz zagramy sobie EMZ-ką, bo to jest moja ulubiona postać, albo nie, bo teraz Gusem dalej lecimy, ale gramy na tym halloweenowym trybie. Bo widzowie, jeszcze mam skinka halloweenowego. No to nie wiem, czy to jest postać halloweenowa, bo Gus jest takim duchem, ale fajnie, że go zdobyłem, bo to jest postać chyba bardzo rzadka. Wiecie, widzowie, że już był jeden film, jeden short dzisiaj, ale pomyślałem, że sobie nagram. Bo wiecie, że ja lubię nagrywać dla was piękne filmiki. O, gramy solo. No dobra. Bo lubię dla was nagrywać te filmy. Ale fajne jest. Ej, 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 ej. Uciekaj, Rosa. Uciekaj. To moje. Kurde, nie, jak to się nazywa te... Dobra. Ale on taki... Jest! Pokonana. Odporność za chwilę sobie dam, tylko... O, pokonana. To Barley pewnie to... Odporność, odporność. Jest. Dobra. O, jest, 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 jest. Dobra. Ostateczna. O, ten duszek jest fajny, widzowie. O, jeszcze dostaję jeden raz, dostałem takiego... Jeszcze jednego pina. O nie, ginę, ginę powoli. Muszę szybko. O, już! Chyba się sami jakoś zabili. Numer 1 jestem. Może nam się uda misja, widzowie. Myślicie? Lecimy dalej. 8 minut odcinka. Ja się cieszę, że tą postać. Ja już wcześniej chciałem ją kupić w ofercie, widzowie, ale pomyślałem, nie będę chyba wydawać pieniędzy. Po prostu sobie, ale zdobyłem go. No po jakimś czasie, ale opłacało się czekać. Bo tak to bym żadnego zadymiarza, albo bym miał innego. A Gus jest fajną propozycją. No i teraz Daryl teraz do mnie jest. I teraz tu uciekamy. Brock tu jest, Broczka. Idziemy go zniszczyć, ale fajną ma ten. Taki, że dmucha balona i on... Fajny ten Gus.
Albo ja nie mam... O, mam odporność. Jest, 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 jest. Klejnocik. O nie, o nie. Uj. Jest, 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 jest. Jest, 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 jest. O nie, nie, nie. Jest. Odporność, odporność. Jest. Wygrana. Jest. Gotowe. O dobra. Widzowie, ten gaz jest super, ta postać jest. Może widzowie, bo jeszcze tamte skórki, ten pakiet skórek ma być jeszcze na długo, bo sobie jak wejdziecie sobie na Brawla, to chyba każdy z was ma ten pakiet. No i ten pakiet, bardzo chcę tą Rosę i ciekawe, bo chyba zdążę ją zbierać, tą Rosę, ale nie wiem, bo
This place is scary.
niedługo Brawl Stars jest nowy update, widzowie, wiecie? Niedługo będzie chyba, no będzie taki, widzowie, chyba nagram odcinek, że oglądamy Brawl Talka, już był wcześniej. No i były te nowe skórki, wam wtedy przedstawię i ten. I widzowie, będzie super, jak ten wam pokażę. O, zginę chyba, nie. Zaraz idę. Dobra, jest. Dobra, mamy.
This could get dangerous.
Jest! Miałem tylko 5 tych. Jest! Ale fajny on jest. No i sobie ta postać to jest fajna, ten gaz jest bardzo fajny. On jest taki, zobaczcie, na jaki jest ten. No dużo mi jeszcze brakuje do 100, ale odblokujemy go razem.
Na Alei Pucharków jeszcze nie, ale może potem go jakiś inny na zadymiarz wejdzie. No i zobaczcie, jakbym miał karnet, to bym mógł, już bym miał już Sama. No Sam jest fajny, ale... I zobaczcie, już zostało 8 dni nawet. Uuu. To chyba już, no tak już za tydzień, jeden dzień, no za tydzień i 14 godzin. No za tydzień i jeden dzień i 14, no prawie za 9 dni będzie już nowy ten. Ciekawe kiedy, jak to będzie wyglądać. No wiem, a będziemy tego Brawl Talka razem oglądać chyba, widzowie. To już jest koniec, widzowie, odcinka, no to pa, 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 ja z wami się żegna i ja, Marcinek, pa, pa.